Jakie ładne lampki.
To jest jedyna ładna rzecz od tego ostatniego ujęcia, które przed chwilą widzieliście. Od wtedy było już tylko z górki. Kamerka zalana, ja cała mokra, bo przez szybę naleciało wody do środka. Ale jest zachód, więc jeszcze jest ładnie i fajnie, ładne niebo. Jedziemy sobie, szukamy pola kempingowego. No znaleźliśmy, ściemnia się, ale luz, bo mamy przecież to opatentowane, nie? No i trochę wieje.
Pamiętacie ten nasz piękny namiot przyczepiany do samochodu, który pokazywaliśmy dwa odcinki temu? Jutro rano wam nagram, co z niego zostało. Po prostu jest wichura. My też jak takie downy 10 minut po zachodzie, no bo to się szybko rozkłada 10 minut. No tak na prostym jakimś kempingu bezwietrznie to się rozkłada 10 minut, ale tu była masakra. Te kijki pourywały się, ten stelaż, pogięły się. My tu po ciemku to jakoś prostowaliśmy, naprawialiśmy. Ostatecznie zdecydowaliśmy się, że ta strona będzie tak niziutko. On nie jest teraz tak, jak było ostatnio. Bo inaczej to wywiewa to całkiem do kosmosu, w księżyc, wszędzie.
Jeżeli jutro jeszcze coś zostanie z tego namiotu, to go pokażemy wam, jak wygląda.
No, także zrobiła się misja survival. Ja przez ostatnią godzinę chodziłem w koło namiotu i wszystko, co się nadawało jako szpilka, to wykorzystywałem. Wykorzystałem wszystkie sznurki, jakie miałem przy ubraniach, przy butach, wszędzie, żeby w jak najwięcej miejsca to przyszpilić do ziemi ten namiot i jakoś go ponaciągać. No wygląda jak... No nie wygląda tak ładnie jak ostatnio.
No ale mamy lampki.
Ale lampki są cudowne. No mam nadzieję, że trochę się uspokoi w nocy, bo inaczej to czeka nas niespokojna noc.
I odlecimy.
No, także... No nasz pierwszy beachcamping, pierwsze jeżdżenie po plaży, pierwsze zakopanie się, odkopywanie, no i ten samo kempingowanie na plaży to jednak też trzeba przeżyć, żeby wiedzieć know-how.
Jeżeli to oglądacie, to prawdopodobnie przeżyliśmy, więc good for us.
No tak. Chyba że jest rok 2030 i ktoś znalazł tą kamerkę, to tu kopcie, w tym miejscu, gdzie znaleźliście kamerkę, tam jesteśmy. No i ogólnie nie zamierzaliśmy przynosić tutaj całego naszego dobytku, ale w momencie, jak rozstawialiśmy ten namiot, to wiało tak mocno, że musieliśmy czymkolwiek go dociążyć, żeby chociaż móc wiedzieć, gdzie jest który narożnik i gdzie co przyszpilać, bo no, on fruwał normalnie jak ten. Jakby był mocniej przytwierdzony do samochodu, to porwałby jeszcze nam sysułki.
No, taki był jak żagiel albo jak latawiec. W ogóle nic sobie nie robił z tego, że miał być namiotem.
No ale też znowu trzeba powiedzieć, że Australijczycy są w porządku, bo i sąsiedzi z boku zaraz przyszli powiedzieć, czy coś trzeba pomóc, czy coś, i pani z drugiego boku też przyszła zapytać, czy coś. Jedni nam pożyczyli latarkę, drudzy wsparli dobrym słowem i to jest akurat bardzo, było bardzo spoko.
No. No to zobaczymy, jak nam pójdzie w nocy.
No i nie wygląda już tak cudownie nasz namiocik. Zaraz wam pokażę, co się działo wczoraj. No była taka wichura, że też one wszystkie fruwały tutaj, te słupki, te części. Tutaj się, no tu się wyrwał ten słupek, ale jakoś mi się go udało wkręcić, ale widać, że te blachy są uszkodzone. Najgorzej jest w tej części przy samochodzie. To samo, ten cały słupek się wyrwał, te całe blachy, w których on był przytwierdzony, się powyginały, podarły normalnie jak kartka papieru. Nie uwierzycie, ale to jest teraz zamontowane na moją sznurówkę od Adidasów. Robiliśmy to po ciemku już, w środku nocy. No przetrwało, no całą noc tak wiało, jeszcze później zaczęło padać, no ale to akurat nie przeszkadzało. Jest przyszpilony ten namiot do ziemi w jakichś 10 miejscach. Oczywiście nie miałem tyle szpilek. Jako szpilka jest użyty takie pokrętło do lewarka i jako szpilkę znalazłem tutaj kawałek takiej całkiem zdrowej deski. Porąbałem ją na młotkiem oczywiście, bo żadnych innych narzędzi nie miałem. Wszystko, co tutaj robiłem wczoraj, to robiłem młotkiem. No, przetrwał noc. Dobre jest to, że jest 100% nieprzemakalne, bo padało dosyć mocno w nocy, a wszystko było spoko. No i w domu jak wrócę, to teraz jak tak myślę na spokojnie, to nie są to aż takie duże uszkodzenia, tylko tam z tamtej strony będzie trzeba naprawdę trochę popracować, żeby ten słupek z powrotem przytwierdzić, żeby był taki, ruszał się w tych kierunkach, w których ma się ruszać i nie ruszał się w żadnych innych, żeby w miarę łatwo się składał, ale myślę, że jest do opanowania ta sytuacja. No, to czas na śniadanko. Śniadanko z widokiem na morze, a właściwie na ocean. No tak wygląda nasz dzisiejszy camping. W sumie jak wczoraj w nocy o tym opowiadałem, to wyglądał w mojej głowie jednak trochę gorzej. Muszę przyznać, że nie wygląda aż tak żałośnie ten namiot, jak na to, co tutaj się wczoraj działo. Wzięliśmy sobie jeszcze mały upgrade'ik na ten wyjazd, czyli taki, to się nazywa Camp Shower i to jest taki silikonowy 20-litrowy worek na wodę, ale stwierdziliśmy, że będziemy tego używać po prostu do mycia naczyń, żeby nie trzeba było z każdym kubeczkiem.
Żeby nie trzeba było z każdym kubeczkiem lecieć gdzieś, gdzie są jakieś toalety albo prysznice, albo jakieś inne miejsca użyteczności publicznej. Tym bardziej, że no to jest beachcamping, więc to już nie jest tak jak na wszystkich innych miejscach, że co 5 metrów jest publiczna toaleta, jakieś prysznice. O, tutaj na całym odcinku tej plaży, tylko na... Bo jesteśmy, no jest podzielone na takie strefy. Tych stref jest chyba na tej plaży jest 10, a na main beach jest 20. I tylko na trzeciej, piątej i siódmej są toalety, takie kompostowe, takie chemiczne. Więc jest tak skromniej. Dodatkowo takie pole kosztowało nas $20 około za noc, żeby móc się tutaj rozbić. A dodatkowo jedyny tutaj dojazd do tego miejsca to jest przez plażę. I wjazd na plażę kosztuje $50. Co prawda $50 na miesiąc, ale no nie sądzę, żebyśmy się tu jeszcze raz wybrali, ponieważ prom tutaj, taki, który jest w stanie przewieźć samochód, kosztuje 150 albo 160. Więc no prawdopodobnie to jest takie jednorazowe pozwolenie na wjazd na plażę w naszym przypadku i kosztuje $50. No także taka, no jest przepiękna ta wyspa i naprawdę chciałoby się tu często wracać, ale no jest to trochę koszt. Podsumowując, to jest właśnie około 150 prom, 50 pozwolenie na wjazd na plaży, 20 za miejsce kempingowe i gdybyśmy chcieli jeszcze mieć dostęp do prysznica, to na tej wyspie jest jedno pole namiotowe, które jakby sprzedaje dostęp do swoich prysznicy i kosztuje to dychę. Ale mamy swój camp shower. Więc zaraz będzie najprzyjemniejszy znowu moment wyjazdu, czyli będziemy sobie poszaleć trochę po plaży. Skorzystamy, póki jeszcze mamy spuszczone powietrze z kół. Jest piękny, słoneczny dzień. Naprawdę ładnie to wygląda. A następnie wybierzemy się w południową część wyspy, bo wczoraj zwiedziliśmy prawie całą północną. Zjechaliśmy i około 18 mamy prom powrotny. A jeszcze jedno rozwiązanko. W sumie nic specjalnego, 10-litrowa butelka wody z kranikiem. Kosztuje $4 w Colsie. Stwierdziliśmy, że jest zarąbista na kempingi. Rozpoznajcie ten przyrząd? Jak się... Niektórzy nazywają to kluczem do kół, ale ja wolę nazwę urządzenie wielofunkcyjne. Czasami może być używane jako śledź. Widzimy się na plaży.
Krzysztof sprawdza głębokość wody, bo tak wyszło, że od tamtej strony do tamtej rozciąga się taka kałuża, a my, żeby przejechać dalej, żeby wyjechać w ogóle z tej plaży, to musimy tam dojechać do kampingu, który jest połączony Drogą z plażą, więc a żeby dojechać do tej drogi, to musielibyśmy przejechać przez taką mega głęboką jakby wodę czy rzeczkę, więc to jest niemożliwe, więc musimy przebić się na tamten grunt, na tamtą plażę, ale właśnie nas dzieli taka łuża i zastanawiamy się, czy to nie będzie na przykład za miękko, żeby przejechać, albo czy nie za głęboko, żeby nie ochlapać sobie silnika za mocno. I no nie wiemy, co robić w tym momencie.
Pewnie teraz ludzie się dzielą na tych, co mówią, co za debil, on chce do wody wjechać samochodem, a drudzy mówią, co za debil, na czym się zastanawia, przecież to na dużo głębszych można jeździć. Więc... No ale człowiek jak nie spróbuje, to się nie nauczy, więc...
No.
No i pytanie, czy szybko i minimalizować ryzyko zakopania się, czy pomału i minimalizować ryzyko zmoczenia sobie jakiejś części.
Czy wolno? Uuu, nie utonęliśmy!
Nie było tak strasznie.
O, widzisz, to są te śmietniki.
No.
No. No, to właśnie chciałam też wam powiedzieć, że śmietniki na plaży, na tych polach takich kempingowych, plażowych, to są takie kontenery na kółkach, no bo wiadomo, że śmieciarka tutaj nie przyjedzie po nie, więc po prostu właśnie widzieliśmy na żywo, jak odbywa się to zostawianie nowego śmietnika i zabieranie starego.
Tu jest napisane. Czytam. Bluey, czyli jak nazwa tego piwa,
Czyli jak nazwa tego pieska?
to będę trochę tłumaczył, może bardziej. Bluey jest psem, który wykorzystał swoją szansę na stanie się australijską legendą. Najstarszy żyjący pies, który spędził blisko 30 lat pracując przy, powiedzmy, zaganianiu owiec, zanim odszedł w 1939 roku.
Zaganianiu owiec?
I teraz najśmieszniejsza część. Bluey reprezentuje prawdziwy australijski duch ciężkiej pracy i lojalności.
Poświęceniu na rzecz zrobienia danej pracy. To jest loyalty of getting the job done. And then at the end of it all relaxing with your best mate and beer. Czyli ten...
Czyli, że australijski duch to jest ciężka praca, lojalność, ale jak już jest wszystko zrobione, to wtedy można sobie usiąść i wypić piwo ze swoim najlepszym kolegą.
Dokładnie tak. Wydaje mi się, że współczesni Australijczycy pomijają ten fragment o ciężkiej pracy i poświęceniu na rzecz tego, żeby coś było zrobione. Nie neguję, nie? Ale po prostu Australijczycy są tak mocno wychillowani i no, to nie jest taka nacja, która się jakoś przedkłada pracę i poświęcenie pracy ponad wszystko.
No śmieszne to jest.
Tak mi się przynajmniej wydaje.
No.
Także bardzo nas to rozśmieszyło wczoraj.
No. Zobaczcie, jaka oldschoolowa stacja benzynowa. Tylko dwa takie małe dystrybutorki. I w ogóle <laughs> za benzynę płaci się na poczcie. To jest poczta. Nie ma żadnego znaku. Jak ktoś nie wie, że tutaj ma jedyne tankowanie w tym punkcie wyspy, po tej stronie wyspy, no to raczej sobie nie zatankuje. A także, jeżeli przyjeżdżę tutaj po godzinie 18, to też nie zatankuję. <laughs> Tak jak my wczoraj.
Plus jest taki, że ceny się nie różnią zbytnio na wyspie i poza wyspą. Są podobne. A minus jest taki, że dochodzę do wniosku, że przy jeździe po plaży spalanie to jest gdzieś 100 na 100.
Co ty gadasz? Wow.
Nie wiem ile, ale dużo.
Wow. No, bo nasz licznik w samochodzie kończy się na 30 litrów na 100. I jak jest więcej, to jest po prostu wyświetlone 30. A więc nie wiemy, ile więcej może być. Jaki był nasz maks życiowy. 91. Tyle za litr. Diesel. I 95, którą my tankowaliśmy. Można zebrać 30 muszelek i można jeść dzikie małże, ale tylko na miejscu, gdzie się je znalazło. I na tej plaży, na którą teraz wjeżdżamy, można jeździć 60 na godzinę, a na tej, na której spaliśmy, czyli na tej drugiej, największej plaży tutaj, można było jeździć 40. Policja przyjechała. Nie ma wyjątków. Wszyscy muszą tak samo. Wszyscy muszą spuszczać powietrze z kół.
Ja to będą robić.
Co?
Czy będą kontrolować prędkość, czy co?
<laughs> Staną z radarem.
Bo ja trochę szybciej jechałem niż 60.
O, fuck.
A my tym pięknym zachodem słońca, który się właśnie skończył, się żegnamy. Życzymy Wam miłego przyszłego tygodnia oraz do zobaczenia za tydzień. Familiada.